Witam Was bardzo serdecznie z tej strony nr jeden xtiger. Oto ciekawostki związane z mapą Twisted Treeline, a w szczególności z Shadow Isles, czyli z Wyspami Cienia. Zapraszam Was do oglądania. Jak wszystkim wiadomo, na mapie Twisted Treeline od ponad roku znajdują się dwa ołtarze, wschodni i zachodni. Ale czy wiedzieliście, że gdy bohaterowie pochodzący z Shadow Isles przejmą ołtarze, to duchy ukryte w nich mogą wypowiedzieć dodatkowe kwestie? Tyczy się to takich postaci jak Hecarim, Karthus, Yorick, Elise i Mordekaiser. Evelynn, Maokai i Thresh, choć pochodzą z Wysp Cienia, nie dostali dodatkowych kwestii skierowanych do nich. Zacznijmy od fraz, które możesz usłyszeć, jeśli nie grasz z postaciami z Shadow Isles. Co ciekawe, gdy grasz Maokajem, możesz usłyszeć te teksty, więc dokładnie nie wiem, do której grupy można go zaklasyfikować. Pragnę nadmienić jako ciekawostkę, że Riot planuje dodać dźwięki dla Thresha i Evelynn w bliżej nieokreślonym czasie, lecz na temat Maokaja nie znalazłem żadnych informacji. Bez dłuższego przeciągania, zaczynajmy. Dźwięki, które zaraz usłyszysz, mogą zostać skierowane do każdej postaci, którą grasz na mapie Twisted Treeline.
Pożałują, że tu przybyli.
To może się skończyć tylko w jeden sposób.
To miejsce było kiedyś bardzo piękne.
Zabijaj i zostań zabitym!
Nadal pamiętam, tylko fragmenty, ale pamiętam.
Pomogę ci na razie.
Zapomniał o mnie?
Wszystko zginie.
Teraz dźwięki, które są skierowane tylko i wyłącznie dla Hecarima.
Pomagam ci, bo muszę, Hecarimie. Nie można ufać Mordekaiserowi, Hecarimie. Pamiętaj, kim kiedyś byłeś, Hecarimie.
Będą lękać się dudniących kopyt umarłych.
Dźwięki skierowane tylko i wyłącznie dla Elise.
Oddałaś człowieczeństwo i za co?
Dziękujemy ci za dary, Elise.
Twoja moc nie jest tyle warta, Elise.
Pająk cię wita, Elise.
Dźwięki skierowane do Licza, czyli Karthusa.
Słyszę również pieśni umarłych. Jaki człowiek wita śmierć? Z twojej magii nie wyniknie nic dobrego, Kartusie.
Wyzwól naszą moc, Kartusie! Służę ci z własnej woli, Liczu. Mroczne rekwiem będzie ostatnią rzeczą, jaką usłyszą. Człowiek, który sam do nas dołączył. Świetnie.
Odgłosy skierowane tylko i wyłącznie do Lorda, czyli do Mordekaisera.
Służę ci, bo muszę, Mordekaiserze. Czy również jesteś więźniem, Mordekaiserze?
Służę z ochotą, Mordekaiserze. Uwolnij mnie, mój panie, bym mógł służyć.
Dźwięki skierowane dla grabarza, czyli dla Yoricka.
Cóż, biedny Yorick. Wykończ ich szybko. Jesteś samotny, Yoricku?
Zabij ich, grabarzu! Niech nam służą. Sprowadźcie więcej zmarłych! Sprowadźcie więcej zmarłych!
Te odgłosy możesz usłyszeć, jeśli przejmiesz obojętnie którą postacią z Shadow Isles, ołtarz na mapie Twisted Treeline.
Za króla.
Niech cierpią!
Żałość kocha towarzystwo.
Żywi muszą zginąć.
Śmierć jest nieuchronna.
To miejsce będzie ich grobem.
Nasza plaga się rozplenia.
Niech ich duch zwiąże się z Shadow Isles!
Wykończ ich szybko.
I jeszcze dwie malutkie ciekawostki, dla niektórych ciekawostki, dla niektórych rzeczy oczywiste. Jak widzicie, tarcza ołtarza i czerwony promień porusza się zgodnie z wskazówkami zegara. Im krótszy jest czerwony promień, tym krótszy jest czas, żeby ołtarz został otworzony. Jeszcze druga ciekawostka, czyli oczywiście jak klikniecie, jak wpiszecie komendę dance albo sam ukośnik D, to Vilemaw zaczyna z wami tańczyć. I musi was być chyba dwóch bądź trzech, nie jestem tego pewien.
Chciałem bardzo wszystkim podziękować za pomoc przy ciekawostkach, w szczególności Adixowi i Madziulsonowi, którzy są z zaprzyjaźnionego kanału, do którego link znajdziecie w opisie, jak i również do fanpage'a, który prowadzę razem z chłopakami, Twisted Treeline World, tak, do niego też znajdziecie odnośnik w opisie. Dziękuję bardzo za wsparcie, to były moje pierwsze ciekawostki, spędziłem nad nimi dobre kilka godzin, sześć albo siedem, więc mam nadzieję, że docenicie moją pracę lajkiem, albo jak chcecie, to również zasubskrybujcie kanał, ile oczekujecie więcej ciekawostek. A ciekawostki na pewno pojawią się w ciągu trzech tygodni i będą dotyczyć splash artów. Będzie to dru-, część druga tych ciekawostek, a niebawem pojawi się część trzecia. Dziękuję bardzo za, za oglądanie i chciałem również podziękować moim widzom, którzy pomagali mi w tworzeniu ciekawostek. Dzięki wam bardzo za oglądanie i na razie.